Ach, internetowe związki. Są naprawdę cudowne. Można spędzać dużo czasu z ukochaną osobą, można dzielić się z nią swoim życiem oraz czerpać profity w postaci zwiększonych zasięgów na portalach społecznościowych czy też wspólnych kampanii reklamowych. I wszystko byłoby cudownie, gdyby nie to, że związki takie, podobnie jak zresztą inne związki, są podatne na różnego rodzaju problemy, kryzysy czy też zerwania. Niestety, kiedy chwalimy się naszym związkiem w social mediach, w momencie rozstania stajemy twarzą w twarz z problemem, ponieważ siłą rzeczy nasz związek, raczej jego koniec, dalej budzi spore zainteresowanie widzów i mediów, także nie może zostać tak po prostu zamieciony pod dywan. Właśnie dlatego bardzo dużo twórców w momencie rozstania decyduje się na nagranie tak zwanego filmu wyjaśniającego, który ma być takim zakończeniem oficjalnym pewnego etapu i ucięciem od razu wszystkich pytań oraz ewentualnych spekulacji. Obejrzałam kilka takich filmów i stwierdziłam, że są one bardzo ciekawym materiałem badawczym, który z chęcią przeanalizuję. Na pierwszy ogień zdecydowałam się wziąć pod lupę film zerwaniowy jednego z najbardziej popularnych youtuberów w tej chwili w Polsce, czyli Friza. Dokonałam takiego wyboru m.in. dlatego, że kiedyś w Lekko nie będzie powiedziałam coś, co rozbawiło bardzo dużą grupę oglądających, a mianowicie, że w moim mniemaniu Friz jest osobą dojrzałą.
Pod względem, nie wiem, takiego, może dojrzałości, to bardziej Friz.
I teraz mamy okazję to rzeczywiście sprawdzić, czy Friz jest, tak jak powiedziałam, dojrzałym facetem, a przynajmniej czy jest taki w relacjach damsko-męskich. Sprawdźmy to.
Dzisiaj niestety to nie będzie jeden z tych śmiesznych, zabawnych i pozytywnych filmów. Temat jest dosyć ciężki dla mnie, więc też na pewno chcę to zaznaczyć na samym początku i będzie tu dużo takich prywatnych rzeczy, bo tak naprawdę sprawa w sumie przestała być prywatna w momencie, kiedy wszyscy i ja też zobaczyliśmy te zdjęcia, które widzieliście. Cała ta historia zaczęła się dla mnie w piątek. Wy o tym nie wiecie, bo nikt o tym jeszcze nie wspominał. Natomiast Kinga przyszła do mnie z takim problemem, że nie chce już występować w social media w ogóle i powiedziała też, że jakby chce przerwy i musi zastanowić nad tym wszystkim.
Kiedy słyszycie chcę przerwy, muszę się zastanowić nad tym wszystkim, to zapewniam Was, że w większości przypadków nie zwiastuje happy endu. Ludzie mówią, że chcą przerwy albo że muszą się zastanowić nad tym wszystkim. Tak naprawdę już podjęli decyzję o tym, że chcą się rozstać, że chcą zakończyć ten związek, ale tak naprawdę nie mają na tyle odwagi przed drugą osobą, żeby powiedzieć jej to wprost, więc mówią do niej naokoło, żeby ta druga osoba nie czuła się całkowicie źle z zerwaniem, co w efekcie jest jeszcze gorsze, bo te osoby mają wciąż nadzieję, że coś z tego będzie. Podczas kiedy ta osoba mentalnie nie jest już w związku i zachowuje się już jak singiel. Druga opcja jest wtedy, kiedy te osoby boją się tego całego procesu wychodzenia ze związku, boją się, że będą czuły się samotne, że będzie im jeszcze gorzej w samotności albo bez tej osoby, z którą chcą się rozstać, więc zostawiają sobie taką bezpieczną furtkę. Ale generalnie, kiedy to słyszycie, to możecie być pewni tak na 90%, że to koniec.
Gadaliśmy i doszliśmy do wspólnych wniosków, że jednak nie ma sensu całkowicie tego świata social media odsuwać. Jakby ja w ogóle nie wiedziałem, skąd u niej taka decyzja, ale byłem całkowicie zgodny, w sensie akceptowałem to, że podjęła taki wybór, więc nie chciałem jej przekonywać, żeby tak nie było.
I to jest naprawdę super postawa, dlatego że przy problemach w związku bardzo często, kiedy osoba daje znać, że coś jest nie tak, że coś jej nie pasuje, że musi sobie coś przemyśleć, wpadamy w panikę i często staramy się tę osobę od tego odwieść, staramy się ją przekonać, żeby tego nie robiła, zamęczamy ją SMS-ami, telefonami, spamujemy, wysyłamy ciągle wiadomości i wtedy ta osoba tylko utwierdza się w przekonaniu, że podjęła dobrą decyzję.
No i co też było dla mnie osobiście mega ważne, jak pożegnała się ze mną sama, dając mi buzi w usta. I jakby na tamten moment to absolutnie nie było dla mnie zerwanie, to było raczej coś typu, że Kinga chce sobie jakieś rzeczy poukładać w głowie, bo gdzieś tam się zagubiła w tym wszystkim i akceptowałem to, no i stwierdziłem, że okej, dam jej tej swobody i nie będę jej męczył. I no ja pojechałem do Warszawy.
Tutaj Karol od razu zaakceptował to, co jej nie pasuje, mimo że stanowiła dużą część jego kanału. Zrozumiał to, że potrzebuje trochę odpocząć, że potrzebuje się zdystansować i jej to umożliwił. Także to jest akurat spoko.
Jakby jak jechałem też do Warszawy, Kinga tam pisała do Łukasza, którego już poznaliście na kanale, on jest moim bardzo dobrym przyjacielem. Po prostu pytała się, czy ze mną wszystko ok, więc miałem wrażenie, że się martwi i miałem wrażenie, że to naprawdę idzie w dobrym kierunku i że po prostu ona musi sobie przemyśleć te rzeczy, szczególnie z tym social media.
Tutaj macie kolejny zły znak świadczący o nadchodzącej katastrofie w Waszej relacji. To znaczy, kiedy osoba, z którą zrywacie, albo która z Wami zrywa, zaczyna rozmawiać o Was i o Waszej relacji ze wszystkimi, <laughs> tylko nie z Wami. Rozmawia z Waszymi znajomymi, z Waszymi rodzicami, z innymi członkami Waszej rodziny, z Waszym psem, z kotem, z sąsiadką, tylko nie z Wami. I wynika to z prostego faktu, że niejako bada teren. Chce usłyszeć, że wszystko z Wami w porządku, że nie planujecie skoku z wieżowca, że nie siedzicie załamani, że funkcjonujecie normalnie. W ten sposób ponownie zmniejsza swoje poczucie winy i utwierdza się w przekonaniu, że przecież wszystko jest w porządku, więc może kontynuować cieszenie się swoim nowym, wolnym życiem.
Pojechałem do Warszawy, było mi mega ciężko z tą całą sytuacją, bo tak naprawdę, słuchajcie, no nie wiedziałem, na czym stoję, nie? Miałem myśli naprawdę przeróżne i nastroje mi się zmieniały co 10 minut, nie? Raz próbowałem gdzieś tam być szczęśliwy, jednak z tyłu głowy miałem, że no coś się dzieje nie tak.
I tutaj mamy tak zwany gut feeling, czyli kiedy czujemy, będąc w związku, że coś jest nie tak, że coś nie gra i czujemy to tutaj w środku, ale lubimy też to uczucie bagatelizować i je jakoś tam wewnętrznie zwalczać, podczas kiedy warto go czasem posłuchać, bo w 9 na 10 przypadków jest to słuszne przeczucie, że coś nie gra.
Wynająłem sobie jakąś tam chatę w Warszawie, żeby sobie spać, no i Zobaczyłem, słuchajcie, rzecz, która już mnie trochę zabolała i wtedy, no, zacząłem tych myśli takich złych mieć coraz więcej, bo zobaczyłem po prostu zdjęcie Kingi na Instagramie, że jest nad morzem. Nie mówiła mi o tym, nikt w sumie, kogo znam, o tym nie wiedział, że ona tam pojechała.
To jest coś, co bardzo często obserwuję u osób po zerwaniach, a zwłaszcza po stronie osoby, która zerwała. Mianowicie to, że kiedy te osoby czują się już wolne, no to już tak kolokwialnie mówiąc, idą totalnie w długą. Wynika to z faktu, że te osoby już od długiego czasu nie czują się, jakby były w związku z tych wszystkich powodów, o których mówiłam wcześniej, i mają potrzebę odreagowania. Bardzo często chodzą wtedy na imprezy z koleżankami czy z kolegami, spotykają się z ludźmi, z którymi przez długi czas nie mieli kontaktu, totalnie zmieniają cały swój look i też generalnie robią wszystko to, czego nie robili w związku, bo w ich mniemaniu związek te osoby przed tym wszystkim blokował. Druga strona oczywiście tego nie robi, dlatego że ona dalej jest w tym związku. W każdym razie mentalnie dalej w nim jest. W końcu ta osoba miała dużo czasu na oswojenie się ze swoją decyzją, z tym zerwaniem, a ta druga strona nie miała tego luksusu, dlatego wciąż ma nadzieję i liczy na to, że wszystko dalej się jakoś ułoży.
Martwiłem się po prostu o nią, martwiłem się strasznie, bo do tej pory gdzieś tam spędzaliśmy wszystkie dni i tak dalej, wszystkie wyjazdy razem. Później były kolejne właśnie te Instastory, gdzie zobaczyłem, że jest tam z samymi chłopakami i zacząłem się jeszcze bardziej martwić. No nie ukrywajmy, no byłem mega zazdrosny, więc bolało mnie to po prostu, że pojechała tam z samymi chłopakami, nie wiedziałem, co się tam dzieje, ale dalej jakby nie miałem do niej o to pretensji, bo uważałem, że może po prostu potrzebowała właśnie jakiegoś takiego, wiecie, chilloutu, odcięcia się od tego takiego social media i po prostu sobie, nie wiem, przykładowo poimprezowania, cokolwiek. Poniedziałek był dla mnie bardzo ciężkim dniem. Wtedy już jakby czułem, że coś jest nie tak, bo mieliśmy się widzieć po weekendzie, a jakby dalej nie było informacji na ten temat, czy się widzimy, czy co. Dalej nie chciałem jej męczyć, bardzo mi na tym wszystkim zależało, dlatego też jakby zapytałem się Łukasza o zdanie. On jest ode mnie dużo starszy, więc on ma dużo większy ten bagaż doświadczeń i sam mi doradził, żebym po prostu na razie odpuścił i nie kierował się emocjami, nie męczył jej, tylko na spokojnie dał jej samej jakby się zastanowić.
I tutaj znów widać, że mimo ciężkich chwil Karol potrafił zapanować nad swoimi emocjami i mimo tego, że był tak naprawdę umówiony na rozmowę po weekendzie, to dalej nie robił nic drastycznego, wręcz przeciwnie, zapytał się osoby bardziej doświadczonej o poradę i jej posłuchał, co jest dodatkowym wow, bo bardzo często, kiedy doradzamy komuś coś odnośnie związków, relacji, no to osoby nie słuchają i robią po swojemu. Oczywiście często robią wszystko źle, a my później mówimy, a nie mówiłam, czy a nie mówiłem. Boże, ile razy ja miałam taką sytuację, to nawet nie zliczę. No w każdym razie tutaj po raz kolejny dobra decyzja.
Mieliśmy takie Znaczki, wiecie, emotkę, pierścionka i ona u siebie miała mój nick, a ja miałem u siebie emotkę pierścionka i miałem jej nick. No to jest pewnie dziecinne, ale no dla mnie to dużo znaczyło. I to wszystko jakby było. Do momentu, właśnie do poniedziałku wieczorem, odpalam Instagrama i to był dla mnie naprawdę już gigantyczny cios, bo zobaczyłem, że Kinga usunęła absolutnie wszystkie zdjęcia, no i właśnie ten pierścionek.
Kiedyś modne było zrywanie przez SMS i było to zjebane. Potem było modne usuwanie sobie statusu związku na fejsie, co też było zjebane. A teraz widzę, że na topie jest usuwanie sobie wspólnych zdjęć na Insta i zmiana opisu. No, ciekawe, co będzie następne.
Chodziłem po domu, ja nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Nigdy tak na mnie rzucały emocje, nie byłem w stanie kontrolować w ogóle tego, co robię i racjonalnie myśleć. I chodziłem w kółko po domu, po prostu nosiło mnie, nie mogłem sobie z tym poradzić.
To, że go nosiło i że targały nim przeróżne emocje, jest chyba najlepszym dowodem na to, że totalnie nie spodziewał się takiego obrotu zdarzeń. Gdyby jego ex była wobec niego szczera i powiedziała mu wprost, jaka jest sytuacja i czego może się spodziewać, a czego już na pewno nie, to byłby na coś takiego zwyczajnie gotowy.
No i po 20 minutach zobaczyłem coś, co mnie jeszcze bardziej zabolało i coś, co już wszyscy widzieli, czyli to zdjęcie, które już każdy chyba widział. To był dla mnie tak gigantyczny cios, że no było ciężko, ale też wiedziałem, że to jest koniec. Wyszedłem wtedy z domu i chodziłem tak naprawdę do 4 w nocy, sobie tak spacerowałem.
Na pochwałę na pewno zasługuje fakt, że mimo tak potężnego ciosu i tak potężnej dawki różnorodnych emocji, znowu nie zrobił nic gwałtownego, nie zaczął dzwonić do ex, nie pisał do niej dziwnych wiadomości, też nie nagrywał żadnych dziwnych, żałosnych relacji na Instastory, czy też nie zrobił żadnych innych rzeczy, które mógłby zrobić pod wpływem impulsu i później żałować.
Napisałem oczywiście wcześniej przed snem chłopakom, co się stało, no i że nie pojedziemy do Zakopanego, bo nie ma takiej opcji.
I tutaj Karol dochodzi do momentu, w którym jego dziewczyna prawdopodobnie była na długo jeszcze przed zerwaniem. Dopiero teraz przychodzi mu taka myśl, że rzeczywiście to może być koniec. Jeżeli jego ex-dziewczyna podczas pierwszej rozmowy byłaby z nim w 100% szczera, powiedziałaby mu, że to jest już ostateczna decyzja, że ona to sobie wszystko przemyślała i że to już koniec, to sytuacja byłaby inna. Jednak zamiast przeprowadzić szczerą rozmowę i zamknąć rozdział, ona stwierdziła, że pokaże mu to poprzez swoje czyny, niejako dając do zrozumienia, że to koniec.
Już jakby to było dla mnie tak abstrakcyjna sytuacja, to było dla mnie tak gigantyczny szok, że ja miałem nadzieję, że wstanę rano i będzie pod klatką stał Trąba, Łukasz i Kinga z kamerą będą mi mówili, że to jest prank.
Więc zupełnie się też nie dziwię, że ludzie, że wy tak myśleliście.
Jeżeli oglądaliście mój film Jak przetrwać rozstanie, to pewnie pamiętacie, że mówiłam tam o 4 etapach, jakie przeżywamy po rozstaniu. Pierwszym z tych etapów jest etap zaprzeczenia bądź też niedowierzania i właśnie to, co mówi tutaj Karol, doskonale pokazuje, że właśnie znalazł się na tym etapie. Nagłe zerwania są dla nas takim szokiem, że łatwiej nam jest uwierzyć w to, że jest to jakiś absurdalny żart czy nawet sen, niż to, że osoba, którą kochamy, czy na której nam zależy, z dnia na dzień postanowiła, że nie chce z nami być. Zwłaszcza jeżeli nie było wcześniej żadnych sygnałów świadczących o tym, że mogłaby podjąć taką decyzję.
Dużo osób jakby po moim Instagramie wnioskowała, że to jest prank, bo ja nie wyglądałem tam na osobę załamaną, a to tylko i wyłącznie dlatego, że chłopaki byli przy mnie i cały czas mnie odpędzali od tych wszystkich myśli. Wiecie, o co chodzi? No jak ktoś jest z wami, to gdzieś tam o tym nie myślicie i jest spoko.
Dużo osób po zerwaniu się izoluje, zamyka się w czterech ścianach, jednak ja uważam, że właśnie w tych chwilach powinniśmy spędzać jak najwięcej czasu z bliskimi i się nimi otaczać i szukać w nich wsparcia, bo to naprawdę pomaga i też właśnie tutaj Karol zdaje się potwierdzać tę tezę.
Do tego czasu, do zobaczenia tych zdjęć, ja byłem strasznie niepewny, nie wiedziałem, co się dzieje i to było dla mnie straszliwie ciężkie, a we wtorek już wiedziałem, że to jest koniec. Wiedziałem, że to jest koniec, bo już nie zaufam jej.
To już jest koniec, bo jej już nie zaufam. Pokazuje, że dla niego zaufanie jest fundamentalną wartością w związku i jego brak oznacza dla niego koniec relacji.
Teraz słuchajcie, chciałem przejść do tej dużo cięższej dla mnie części tego, co ja czuję.
Ok, teraz przechodzimy do drugiej części analizy, czyli do omówienia zachowania Friza. I teraz Wam powiem, dlaczego moim zdaniem zachował się super i dlaczego warto wziąć z niego przykład. Po pierwsze, dobrze wypowiada się o swojej ex.
To była osoba, która dla nas wszystkich, widzów i mnie, zrobiła dużo. Więc powinniśmy mieć, i ja przynajmniej mam i oczekuję tego od Was, jakiś szacunek do niej. Więc jeżeli ktoś ma powiedzieć coś złego, to niech najlepiej po prostu nic nie mówi. Kinga wybrała taką drogę i taką decyzję i musimy po prostu to zaakceptować, bo już się tego zmienić nie da. Szczególnie, że jak ja potrafiłem to zrobić, to dla Was na pewno powinno to być prostsze i też musicie to zaakceptować po prostu, nie?
Pomimo iż w tym konkretnym przypadku była Karola, no dała mu się mocno we znaki i naprawdę miałby sporo powodów, żeby wypowiadać się o niej negatywnie, on robi coś zupełnie na odwrót. Trzyma klasę, wypowiada się o niej dobrze, mało tego, apeluje do swoich fanów, żeby zaprzestali komentowania negatywnie jej osoby, bądź też używania wszelkich negatywnych, obraźliwych epitetów pod jej adresem. Biorąc pod uwagę, jak często wyglądają rozstania, zwłaszcza te w świecie show biznesu, no to jest to naprawdę postawa godna podziwu.
To jest teraz najtrudniejsze dla mnie.
W ostatniej części Karol dziękuje Kindze za czas spędzony razem i uznaje jej wkład w rozwój kanału.
Byłaś dla mnie cudowną osobą przez 1,5 roku. Ja starałem się być dla Ciebie najcudowniejszy, jak tylko mogłem. Szkoda, że to się musiało tak skończyć. Szkoda, że musimy zamknąć ten rozdział, ale niestety no jakby zaszło to wszystko za daleko i gdyby nie Ty, na pewno nie byłbym tu, gdzie dzisiaj jestem.
No i dziękuję Ci po prostu. No i wykorzystaj to, co wspólnie nam się udało zrobić.
Wow! I to jest coś, co jest naprawdę godne podziwu, dlatego że po pierwsze nie musiał tego robić, bo sorry, ale kanał nazywa się Friz. Po drugie, pary, które ze sobą współpracują i później ze sobą zrywają, mają raczej tendencję do umniejszania tej drugiej stronie wkładu czy udziału w ich wspólnym sukcesie. Na zasadzie, że a, ona to w sumie nic takiego nie robiła, tylko ciągle mnie wkurwiała. Także generalnie brawo. I to by było tyle na dzisiaj. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie, czy się ze mną zgadzacie. Zostawcie swoje opinie w komentarzu poniżej i dajcie znać, jak Wam się podoba taki nowy format na moim kanale. Myślę, że mógłby on spokojnie przeplatać standardowe odcinki tutaj. Jestem też ciekawa, kogo mogłabym według Was wziąć pod lupę następnym razem. Jaki związek, jakie zerwanie, jakie rozstanie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się już za tydzień. Pa!